Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Postanowiłem stworzyć najlepszą akademię tenisową w Polsce.
Akademia ProMaster jest dla mnie drugim domem.
Że ja się tu czuję bardzo dobrze, tutaj jest bardzo przyjazna atmosfera.
Akademia ProMaster jest dla mnie świetnym sposobem spędzania czasu.
Dzięki tenisowi mogę pokazać siebie takim, jakim jestem, naprawdę.
Zdobyłem pewność siebie, no i rozwijam się cały czas.
Każdy trening coś rozwija w naszej grze. Im dłużej chodzimy, tym jest lepiej, więc myślę, że dają efekty.
Na ProMasterze trenerzy są bardzo mili, uśmiechnięci, pogodni i bardzo ich lubię.
Trenerzy ProMaster są bardzo dobrze wyszkoleni, wiedzą, co robią, jest to ich pasja.
Dobrze.
Marianek bardzo lubi trenerów, z którymi się spotyka. 2 razy w tygodniu przyjeżdża na zajęcia i tak naprawdę to jest dla niego zabawa. Zabawa, w której ćwiczy swoje umiejętności i widzimy ogromne postępy i widzimy też przede wszystkim zaangażowanie jego. Każdy trening to jest dla niego radość, nie musimy go namawiać.
Dzieci są bardzo zadowolone ze swoich trenerów.
Szkoła ProMaster różni się przede wszystkim tym, że zajęcia, które są prowadzone, widać, że są bardzo przemyślane.
Audio Jungle.
Tak.
Jak na takie ruchliwe dzieci, w tym wieku szczególnie, no one po prostu są tutaj wybiegane, wylatane i ta energia jest dobrze spożyta, prawda? Już później jak wraca do domu, to ona już tak no jest spokojniejsza, mam ją, że tak powiem, z głowy.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.